Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Szanowni Państwo, chciałem tylko bardzo Państwu serdecznie podziękować bliskim, organizatorom, księdzu proboszczowi za organizację tego wydarzenia, powiedzieć Państwu wielkie dziękuję i przekazać wyrazy szacunku w imieniu naszego rządu. Wszystko bardzo Państwu dziękuję.
Księże proboszczu, panie ministrze, szanowni zebrani. Chciałbym przede wszystkim przekazać podziękowania za zaproszenie od profesora Krzysztofa Szwagrzyka, wiceprezesa Instytutu Pamięci Narodowej, a zarazem dyrektora Biura Poszukiwań i Identyfikacji. Pan profesor, z racji na to, że w ten weekend odbywają się uroczystości na terenie całego kraju, on ma swoje obowiązki, natomiast zobowiązał mnie do tego, żebym przekazał organizatorom, ale także krewnym Antosia, tak, bo, bo tak się o nim mówi we Wrocławiu po dziś dzień, taką deklarację, że Instytut nie zaprzestanie poszukiwań miejsca, w którym zostało ukryte ciało Antoniego Wodyńskiego, pseudonim Odyniec. Mimo tego, że zostało ono zbezczeszczone także tym, że poddano je eksperymentom paramedycznym w ówczesnej Akademii Medycznej Wrocławskiej, to jednak udało się odnaleźć informację, że następnie nastąpił pochówek, więc daje to szansę, że doczesne szczątki Antosia trafią tutaj do grobu, w którym spoczywa już pani Stanisława i pan Stanisław, jego rodzice, i że będzie.
Bardzo dziękuję wszystkim zebranym, panie ministrze, księże proboszczu Pawle, za zorganizowanie tej uroczystości. Jest to pamięć, którą trzeba kontynuować. Tak jak tutaj pan Bogusław powiedział, Antoś, to są słowa, chcę zaznaczyć, to są słowa pani Marty, córki kapitana Bota, który, gdzie zginął właśnie Antoś. Także tu zwracam się z apelem. Pamiętajmy o Antosiu. Wpajajmy jego postawę dla młodzieży. Mi się wydaje, że on jest bardzo dobrym wzorem, to widać na zdjęciu. Propagujmy jego imię, propagujmy jego, jego to, co on zrobił. On przecież walczył dla nas, żebyśmy żyli w spokoju i dalej od nas zależy. Dziękujemy rządowi, który wspiera takie inicjatywy, który dba o pamięć tych żołnierzy.
Baczność! Na ramię! Broń! Prezentuj broń! Na prawo! Patrz!
Dziękuję bardzo za obecność.